Siemanko, tego chyba Wam nie muszę przedstawiać. Oto i ona, najnowsza partia Gladiatora sprzedawana na ten rok. Wszystkie dane wyrzutni zobaczycie tradycyjnie przed odpalaniem, ale tutaj widzę, że bez zmian, jedynie nam się zmieniła grafika. Według mnie, na moje gusta, jakoś podoba nawet mi się i bardziej, choć tamta oczywiście też była również super. Wyrzutnie znajdziecie na Fajerwerki Gorzów. Czy warto? Już za momencik będziecie wiedzieli. Zapraszam Was do oglądania.
Najnowsza partia. O, to było mocne. O.
Podsumowanko, najnowsza partia okazała się delikatnie znerfiona, jak ta z 2024 roku. Na szczęście nie aż tak mocno, podobnie jak nerf uranium, thermo, czy nowe zombie party, czy to plutonium, widać, że efekty troszkę słabsze i walnięcie już nie te. Ale to wciąż, słuchajcie, mocna, konkretna wyrzutnia, której mogę dać śmiało dziewiąteczkę z plusem. Na filmiku widać doskonale, bo też odezwałem się, gdy wleciał nam ten konkretny, naprawdę konkretny pocisk. I tak powinny w sumie wyglądać wszystkie pociski. No a było ich raptem parę. Szkoda. Czy polecam? Oczywiście, że tak. Na moim nagraniu trzeba wziąć poprawkę, gdy było dosyć jasno nagrywane, że gdy będzie bardziej ciemno, to będzie bardziej widać niebieskich kuleczek, jak i będzie bardziej widać te białe migotanko. Głównie te dwa efekty wyszły trochę słabiej, mimo że nagrywane było, słuchajcie, za 5 dziesiąta, to jak widzieliście, niebo wyglądało jeszcze całkiem jasno. To by było na tyle. Dziękuję za oglądanie i zapraszam Was na Fajerwerki Gorzów. Hej!